Witam wszystkich ponownie w StarCraft dwa i jesteśmy chwilę po przemianie Kerrigan w, no cóż, pierwotną Kerrigan, która jest, no, nieco bardziej zielona, ale nadal Kerrigan. Cóż więc, pozostaje nam wybrać następną misję, gdyż jest na razie mamy, jak tutaj piszę, zablokowaną możliwość wyboru mocy. To też w następnym zadaniu najprawdopodobniej zapoznamy się z nowymi mocami.
It is time. Confront the remaining pack leaders. Take what is theirs. Embrace the destiny of all Zerg.
Tak, przeznaczenie każdego zerga. Poluj, pochłoń, ewoluuj. I tym się właśnie chyba najprawdopodobniej zajmiemy.
You must know your enemies. Yagdra, a worm whose acid burns like fire. Kraith, immense and consumed by hatred. Slevin, the eternal mother, hollow and destructive. Kill them, and you will command the whole of the Zerg. Each has sent most of its pack against your swarm, leaving themselves vulnerable.
Zagara, defend the Leviathan. I will deal with the pack leaders myself.
Przyznam, ta psioniczna aura wokół Kerrigan jest ładna.
What is it this time? Our conquest continues.
Pasuje jej. To co znowu? Ewoluwa, nowe ataki. Tak, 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 tak. Za chwilę się nimi wszystkimi zajmiemy.
We adapt. I am the swarm.
Najpierw jednak sprawdzić, gdzie tu można zdobyć...
This world is
My queen, new form powerful, can leap through air, strike foes, heavy damage.
<laughs> No taką regenerację energii to ja rozumiem.
no time like the present.
New offensive ability, Psionic Shift. Dash quickly, destroy creatures within path.
Hello? Najprawdopodobniej ten relikt właśnie będzie nam gwarantował zwiększenie poziomu.
We are without limit. Yes. This world.
This relic, Xel'Naga origin, houses genetic information. Important, must collect.
Primal roaches help. They fight Yagdra's brood.
Make your peace.
Panowie, panowie.
Our conquest.
New form can twist essence, mend wounds, heal nearby Zerg and self.
Tak, tak, widzę. Ty nawet mi zdrajco jeden przypominasz. Tak, F dwa zaznacza wszystkie jednostki.
Retribution will be mine.
Tak, mogę z tego korzystać w każdej chwili.
No time like the present.
Tak, rozumiem, wiem, <laughs> nie powtarzajcie się, ja to pamiętam.
I am the swarm.
Tylko że, no właśnie, zaznacza wszystkie jednostki bojowe.
This world is mine.
U zergów to oznacza, że też będzie zaznaczać królowe, a one mi są jednak nie tyle potrzebne, co ja lubię je mieć w bezpiecznym miejscu.
The swarm conquers all. We are without limit. We adapt. Boldly. Make your peace.
Dobra. Jeszcze tutaj jakieś zerlingi.
Our conquest continues. The swarm conquers all. Boldly.
Hello? O, drugi. A zaraz, chwila, moment. Na tym obszarze, innymi słowy, będzie nam pokazywało, czy już wszystkie z danego obszaru.
No time like the present.
I dziękuję.
Is mine. I am the swarm.
Będzie nam pokazywało, czy wszystkie na danym obszarze zostały zabrane i żaden nie pozostał na tym obszarze. Możemy iść dalej.
We are without limit. This world is mine. No time like the present.
Ale widoki na Zerrusie są po prostu piękne.
The swarm conquers all. We are without limit.
Hello? Hmm. To ma ograniczony zasięg.
We adapt. Our conquest continues. Yes. Make your peace. Retribution will be mine. Boldly. I am the swarm. This world is...
More roaches.
We are without limit. Mengsk will suffer.
Zawsze to więcej jednostków.
No time like the present.
I chyba pierwsza arena walki.
Leader of the Broken Pack! No!
Is that fear, Yagdra? You do know you never had a chance, right?
Your change means nothing! I will melt the flesh from your bones!
Okej, mamy mechanikę walki z, nie, z, z nim, nią, tym.
The swarm. Our conquest continues. Make it's laying eggs. Destroy them. The swarm conquers all.
Ej, Kerrigan. Kurde.
Boldly, retribution will be mine.
A.
This world is mine. We are without limit.
No jeszcze raz.
It is time. Our conquest continues.
No. I dziękuję bardzo.
Mengsk will suffer. What is it this time?
Dobrze, jeden relikt na tym obszarze.
More of my pack.
Uhuhuhuhuhu.
Primal Hydralisks.
Hydrali... Tfu, e, hydraulisk. Hydra... Hydralisk. E. Przyznam, model pierwotny nie wiem, czy do końca mi pasuje, ale nadal ten obrazek. Jaki on jest uroczy.
Your queen listens.
W podstawowej części gry lubiłem hydrauliski, gdyż były hydraliski.
Make your peace. Quickly, destroy the eggs before they hatch. Focus on the largest ones first. No time like the present. Boldly.
Nice.
This world is mine.
No co jest?
I am the swarm. Retribution will be mine. Our conquest continues.
Okej.
Make your peace.
Idźcie i mordujcie. Właśnie, który teraz?
We adapt.
Ehm...
The swarm conquers all.
Chwileczkę, tutaj nie można nigdzie iść.
We are without limit.
Właśnie, dlaczego one chcą atakować te jednostki neutralne?
Boldly. No time like the present.
O, jest, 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 widzę, widzę.
This world is mine. No time like the present. Make your peace. I am the swarm. We are without limit. This world is mine. Our conquest continues. I am the swarm. The swarm conquers all. We adapt.
Został jeden relikt, ale już to najprawdopodobniej w, przed walką z następnym bossem.
Boldly. Our conquest continues.
Posiłki?
The swarm conquers all.
Nie.
Make your peace.
Boldly. We adapt.
Hello?
No time.
Panowie, panowie. Au, straciłem jednego.
This world is mine. I am the swarm. Make your peace.
To, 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 to. Ulala.
Retribution will be mine. It is time. Boldly. We are without limit. No time like the present. We adapt. The swarm conquers all. Our conquest continues. I am the swarm.
Rano, rzuca te jednostki wszędzie.
This world is mine. Make your peace.
My pack is ready to fight.
Nie? <laughs> Draka! Twoja rączka tu jest. Zaraz, właśnie. Mogę ją zabrać?
Yes.
Tak z czystej ciekawości.
Speak. Your queen listens.
Kerrigan, zjedz.
What is it this time?
Nie.
Retribution will be mine.
Myślałem, że to będzie jakiś, no nie wiem,
We are without limit. Boldly.
tajemniczy dodatek do poziomu czy coś.
I am the swarm. This world is...
Oż cie, ależ ty wielki.
I feel your strength. You will be worth killing, worth the blood. A thousand cuts shred the flesh. Prey comes for you.
O, nie, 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 nie.
Make your peace. Boldly. No time like the present.
O nie, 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 nie. Panowie, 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 panowie. Zabrać się, zabrać się.
Rip you apart, limb from limb.
We are without limit. Make your peace. We adapt. No time like the present.
O, jeszcze kawałek.
Our conquest continues.
Ale ma serducho.
The swarm conquers all.
Straciłem chyba trzy jednostki.
Make your peace.
To dużo.
Boldly.
My pack arrives. They will break your enemies.
Nice. Dobra. Um, tutaj chyba nie. Tutaj chyba nikt nie, nijak nie skoczę.
We adapt.
Dobra, idziemy dalej.
We are without limit.
Tylko tędy.
No time like the present.
Ale widoki tu są piękne.
I am the swarm.
Okej, tam na pewno należałoby iść, ale...
The swarm conquers all. Make your peace.
Kerrigan, jesteś w stanie tam... Nie, nie jesteś w stanie. Dobra, to idziemy.
Our conquest continues.
Czym ty jesteś?
Makes
Okej, jednostka samobójcza. Kerrigan, tylko ty.
This world is mine.
These ones explode when they sense you.
We adapt. I am the swarm. Boldly, yes. The sw- retribution will be mine.
Sprawdź.
No time like the present.
Ravasaur fights with acid. Bring it down quickly.
No time like the present.
Chyba dobrą ścieżkę. Tak, dobrą ścieżkę wybrałem.
I am the swarm. The swarm conquers all. Speak. Make your peace. We are without limit. This world is mine. Our conquest continues.
Da się wyżej wejść? Nie.
This world is mine. We adapt.
Dobrze.
Your queen listens.
Idziemy dalej. Chociaż nie, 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 nie.
What is it this time?
Tutaj mogą być... Eee, to nie jest akurat problem.
I am the... It is time. Next
Ej, panowie. A, nie ten klawisz, nie ten klawisz.
Boldly. Retribution will be mine.
Oj, oj, oj.
Yes. The swarm conquers all.
Dobra, teraz po, poproszę się zatrzymać.
Speak.
Mm. Kerrigan się musi trochę poregenerować.
We are without limit.
Okej, powinno być.
Our conquest continues. Make your peace. No time like the present. This world is mine. Retribution will be mine. We adapt.
Serio.
Boldly. You force my hand. I am the swarm.
Jak do ciebie.
Make your peace.
Nie ten klawisz.
The swarm conquers all. We are without limit. No time like the present. Our conquest continues. We are without limit. The swarm conquers all. Speak.
Nie to, to.
Boldly, it is time. This world is mine. No time like the present. We adapt. Yes. I am the swarm. What is it this time? Make your peace. Your queen listens. Boldly. The swarm conquers all. We are without limit.
Hydraulisk, nie.
No time like the present.
Uff.
We adapt. I am the swarm.
Gdzie ona jest?
Make your peace. This world is mine.
More of my pack joins you.
Czego pierwotne atakują neutralne jednostki?
Your queen listens. Boldly.
Why?
The swarm conquers all. We adapt. I am the swarm. We are without limit.
Hello.
It is time.
Welcome to your demise.
Okej, tak.
This world is mine. Mengsk will suffer. I am the swarm. We are without limit. Make your peace.
No jeszcze troszkę. I mamy po. Przyznam, to jest wspaniała jednostka. Szkoda, że nie można jej kontrolować. Taka chodząca armia wylęgu. <laughs>
It is time.
Serve him.
The pack leaders are slain. Their packs join your swarm. And here you stand, complete. You are Zerg. Your essence overflows with power. I... I thirst. You will feed my evolution, the first in millennia.
I wonder when you will make your move.
No allegiance but to self. Kill or be killed. You know this.
Of course.
One will be consumed and become something greater than either. This is the heritage of the Zerg.
This world is mine.
Kitrać się.
Fight, Kerrigan.
I adapt.
Only the strongest survive.
No time like the present. The swarm conquers all.
Ale te zergi są wolge, wolne.
Consume evil. This is the only way.
We are without limit. The world is mine. Boldly.
This is the destiny of all primal Zerg. There is no escaping fate.
Our conquest continues.
Zerus is mine. Isha, prepare the Leviathan. It's time the Swarm returned to the Koprulu sector.
Zwycięstwo, dzięki któremu Kerrigan praktycznie zawładnęła planetą od tak, zabijając praktycznie ilu? Czterech. Cztery istoty. I stając się, no, jak to określił pierwotny? Czymś więcej.
My queen, your transformation has altered your abilities. If you wish, you can review the changes within your chamber.
Tak.
The powerful essence of the Primal Pack Leaders has awakened a new column and many abilities. As new tiers of abilities continue to awaken, you will gain abilities in this third column as well.
O, o, tak. Um, wybuch kinetyczny bardzo był przydatny przez długi czas, ale teraz chyba z racji tego, że Kerrigan stała się chodzącą, chodzącym zniszczeniem, chyba zamienię na heroiczna wytrzymałość, żeby mieć więcej życia. Um, reakcja łańcuchowa nadal. To jest mus. Atakowanie kilku celów. Chociaż może jeszcze wybuch kinetyczny. Może, na razie tak. Um, zaraz, po, co my tu mamy? Odrodzone zerlingi nie. Ulepszenie nadzorcy to było do tej pory używane, ale teraz eks-, automatyczne ekstraktory. To dzięki temu mniej robotnic wymagane w ogóle do tworzenia. Dobrze, co my tu mamy? Dzika mutacja, e, banelingi i leczenie. Oczywiście. Bliźniacze robotnice, przyznam, kuszące, że zużywają mniej dodatkowych kosztów. Złośliwa biomasa. Twoje jednostki budowle otrzymują premię do regeneracji życia i trzydzieści, i trzydzieści premii do szybkości ataku na biomasie. Ponadto tumory rozprzestrzeniają się szybciej i dalej. Czyli to, co ja robiłem do tej pory, czyli pokrywałem całą masę for fun, e, e, całą, tfu, całą mapę e, dla zabawy biomasą, to teraz będzie to miało cel.
W tym szaleństwie jest metoda. Zobaczmy, co tu jest dalej. Plaga wrogowie zragini ulegają zainfekowaniu, jeśli zostaną szybko zabici, pojawiają dwa pomioty. Mech. Szybkość ataku wzrasta z każdym... O, tak, to w połączeniu z reakcją łańcuchową może dać bardzo dobre efekty. Plus wtedy wybiorę heroiczną wytrzymałość. Efektywność, czas odnawiania i koszt... Nie. Apokalipsa, przyzwanie lewiatora, komóry desantowe. Uhuhuhuhu. O no, no, no. Coś tam wybierzemy, ale to później. Chwileczkę, najpierw jama ewolucyjna.
In the past, did I ever give you humans to experiment on?
Yes, very bad. Primitive structures, minimal biological adaptability.
I was born a Terran.
Rare Terran individuals, high psionic potential, overcome flawed origins.
From now on, we won't be doing any more experiments on humans.
Am pleased to know it.
A tak z pytaniem, co z protosami? Abathur? Chwileczkę, ja tutaj wybrałem? Tak, gruczoły ciśnieniowe, dobra.
Did you know the Ancient One would turn on me?
Your essence, it called him.
And you didn't try to warn me.
He was Zerg. You are Zerg. One dies and one grows strong. You know.
I think I'm starting to understand you, Dehaka.
Mhm.
The swarm came from Zerus, and now the swarm owns Zerus.
You have become strong and taken another world. I think you will conquer the universe.
I don't know about that. But the Zerg will never again be pawns of other races, not even the Xel'Naga. We have changed. And now, other worlds await.
Tak, inne światy czekają, ale zaczekają do następnego odcinka. To też ja bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli materiał się spodobał, poprosiłbym zostawić lajka. Jeśli macie jakieś pytania bądź sugestie, z radością przeczytam je wszystkie w komentarzu. Ja ze swojej strony jeszcze raz dziękuję, życzę miłego dnia, jak i do zobaczenia.